Siemano widzowie, tutaj Worestin i dzisiaj jestem z Ninjasem, przywitaj się.
Siemka.
I gramy w Ogień i Woda. Dwójkę.
Tak.
Link do tej gry macie w opisie. A więc dobra.
Ale nie wiem, kto jej nie zna.
Raczej każdy zna. Widzowie, tutaj polega, że to jest gra dwuosobowa.
Na współpracę.
Tak, współpraca. Musimy sobie pomagać, bo samemu nie przyjdziemy. I teraz
Ale to ja pójdę na górę. Ups.
ja to zrobię, bo ja tu mam klejnot.
To ja wbijam tu.
Tak?
I co? Czy ja to posunę?
Tak.
Chodź.
Ninjas.
Okej. Dobra.
Dobra.
Wbijamy.
I mamy pierwszy poziom.
Tak. Nawet czas zrobiliśmy.
No.
Dobrze nam poszło. Który poziom teraz? Ten?
Ten? No dobra.
Dobra, dajemy ten.
A co to jest?
Nie wiem.
Aha.
To jest chyba ten...
To jest taki, widzowie, trudny.
To jest samouczek.
Samouczek.
A, trudno.
Ej, mi się myli, kto jest wodą, a kto lawą.
Ja jestem ogniem.
No, ogniem. Jestem wodą, widzowie.
Dobra, ty tu zostań. No dobra, to ja
Widzowie, Worestin jest wodą, a Ninjas jest ogniem.
ogniem. No dobra, teraz ty mi trzymaj. Oj, utknąłem, weź zejdź z guzika.
Ninjas.
Okej. Dobra, dalej. Dobra, wbijamy na skałę i skok. Dobra. Ja już jestem. Ciekawe, czy będziemy mieli dobrze czas. Nie.
A, i czasu widzowie się nie udało. Dobra, widzowie, kolejny poziom. No, ten.
Który? Ten?
No, dawaj ten.
Dajmy ten, dobra.
Po kolei tak lecimy. Uuu, skomplikowanie.
To... Co bardzo? I to już...
Ninjas nie lubi skomplikowanych rzeczy, bo on nie ogarnia.
No. Nie przesadzaj. To ja pójdę po diament. Ej, coś się odwaliłeś.
Dobra, ej, coś odpaliłem. <laughs> Ninjas coś zepsuł i nie wie, co odpalił. I w sumie?
Co ty przekręciłeś?
O nie, nie, nie.
No ja pójdę po diamenty, potem sprawdzimy, co mamy robić.
Tak. Widzowie, i challenge, jak chcecie kolejny odcinek z ognia i wody, to 5 łapek w górę pod tym filmem.
Ognia i wody. A, to zrobić tak?
Coś zepsułem. No, no, no.
No, otworzę.
O, a ja otworzyłem ci niebieski.
Jak?
Ja tam nie wejdę.
To weź zejdź.
Widzowie, nie wiem, co się dzieje. Dobra.
Dobra.
Ja pójdę tu, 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 tu.
O, są oba otwarte. Wejdź. Kurczę, muszę wrócić na sam start. Weź na mnie poczekaj.
Raz.
No sorki, ale musiałem obejść całą mapę.
Jedynka jest trudniejsza.
Tak?
No.
No w sensie dwójka jest taka bardziej...
A nie, bo dopiero zaczęliśmy te poziomy.
No właśnie. Zrobimy...
Jedynka zawsze nie da coś psuje i musimy od nowa, bo nie...
No nie, no tamten poziom, pamiętasz tam, gdzie były te takie opadanki, nie?
No.
To 50 razy robiliśmy. Teraz ten. Tak, ten.
Które to było? Ej, bo ja nie wiem, gdzie ja mam iść.
Co ja mam zrobić? Worestin.
Ninjas. Dobra. No i jak zwykle zbagowana gra, bo po reklamie zawsze jest zbagowana.
No. No dobra. To może ty... No właśnie tam. Ja miałem chyba to... To przeskoczyć?
Ja widzę jakiś dziwny guziol.
Nie, to go trzeba pójść do niego na samym końcu.
Weź mi włącz, żebym to... Gdzie jest, żeby to białe włączyć?
No tu, ja na nim stoję.
Poczekaj. Nie no, ninja zepsułem.
To może...
A nie daj mi głaz.
No nie, bo tam nie masz kryształu. To weź się zabij.
Ale mam tu wodę, nie daj głaz.
Głaz. To się ten?
Znaczy, no, nie, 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 tamten na górze tą kulę.
A tą kulę armatnią.
Ale nie do mnie, tylko miałeś na ten guzik zielony.
Aha, nie wiedziałem. To jeszcze raz.
Ojeju. Dobra.
To teraz ty zrób coś z tą kulą.
Tak.
Dobrze? I chyba ja coś tutaj muszę. Tym guzikiem białym?
Nie, włączaj.
Tak.
Ninjas.
No pobiegnij i go zepchnij.
Jak ja się tu wcisłem?
No ja wiem.
A! Nie no, nie wierzę, utknąłem.
Dobra, teraz już będę wiedział. Tak?
Trzymaj guzik.
I go puszczam.
Nie, nie, trzymaj. O, no, puszczaj.
No nie, teraz miałem puścić.
Tak. Tylko żeby doleciało.
Nie, nie pchaj go. To doleci.
Nie!
Nie, nie doleci.
Coś nie wpadnie. Nie wpadnie do tego się...
A, bo ty tam musisz stać.
Nie. A tak, tak.
No, to jeszcze raz.
To ja popchnę i szybko tam polecę.
Tak.
Jeszcze raz, bo zawsze po reklamie jest, widzowie, że no, ja wam reklamę będę wycinał.
Ach, dobra. Bug.
I szybko klikaj.
No ty musisz teraz lecieć.
I puść.
Lecisz! Dawaj, Worestin!
Nie, nie, nie wziąłem guzika. Znaczy co?
Klejnota. To ja ci tam potem spuszczę.
Co?
A, bo ty musisz biec. Gdy ta kula jest na twojej głowie, to musisz biec.
Nie, ja muszę biec za nią.
Jak za nią.
Weź tam trzymaj. Ninjas.
Pojdź. Sorry.
Dobra, teraz stań na guziku od razu. Jak powiem puść, to puść.
Aha. A.
Puść!
Przecież puściłem.
I jeszcze zanim wykombinujemy z Ninjasem, co tam trzeba zrobić, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem.
A może tam... A, ja już wiem. Ty.
Dalej nie mogę.
Ja już wiem, o co chodzi. Tam trzeba głaz spuścić. I ty musisz to tam popchnąć. Dobra, to teraz...
Tam trzeba, widzowie, głaz. Dobra.
Dobra, to...
Nie, nie.
Nie. Worestin!
No nie miałem... O!
Jeszcze się zabiłeś.
A. Nie miałem jak zrobić.
No Worestin.
No źle skoczyłem. Ej. Dobra, ja to tam...
Dobra, weź to popchnij. Lecisz! Popycham ci tam głaz.
A!
Czemu to ja? Nie, ja już nie zdążę. Musiałem się za... Nie. Pamiętaj, Worestin, musisz.
To ty tam biegnij pchać się głaz.
No nie, ja nie mogę więc pchać.
A no, no. Dobra, i teraz...
I lecisz już! Lecisz! Musisz speedrunować. Chyba nie zdążysz? Albo byś zdążył. Jest, udało się.
Jest! Mamy to.
Tego nie wziąłeś. Kryształa.
Jakiego?
No to wejdź mi po głowie tu.
Nie, nie mogę tak.
Mhm.
Dobra, po co?
No to... No ale już wiemy jak to teraz znowu jeszcze raz. Tylko dużo szybciej.
Ojeju.
Tylko teraz kryształ, nie?
Nie mów tak, bo ja robię cięcie, jak jest reklama i tak tego nie będzie słychać, a więc co.
Reklama, no tak. Dobra. Popchnij. I lecisz już. Tylko pamiętaj, weź kryształ.
O nie! O nie! A!
No.
Oj, utknąłem. Au.
Ninjas.
Dobra, sorki, spadłem.
Dobra, widzowie, już jesteśmy. Kliknij mocno.
Coś jakiś lag.
Daj, ja to zrobię. Przypadkiem całe wyłącza.
To...
Widzowie, już udało się.
Dobra, to pójdźmy jakiś inny.
Który? Ten przechodziliśmy.
No dobra. Wbijamy na ten poziom.
Pamiętasz, jak to było?
Tak.
Teraz się skup.
Dobra, dawaj. Pchaj. Kryształ i zawracasz. Już, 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 już.
Ninjas.
Lecisz! Oj.
No, ninjas.
Zapomniałem, że tam jest woda. Sorki.
Czekaj, jakieś gacie wyskoczyły.
<laughs> No właśnie widzę. Dobra. O nie.
Dobra, widzowie, już i tym razem ninjas nie zepsuje. Dobra, widzowie, już i tym... No znowu.
Nie, to jest bez sensu. Teraz zadziała.
O, udało się.
Wreszcie.
Chyba pół godziny, widzowie, straciliśmy.
No chyba. Głaz, głaz, głaz! Pchamy głaz!
I nie skacz!
Lecisz! Worestin!
Ninjas, spokojnie. To jest tylko gra.
No wiem, wiem. Ale ten poziom już bardzo długo przechodzimy.
No.
Szybko, to może nawet będziemy mieli jeszcze timer.
Ojeju.
Worestin!
No źle wpadłem.
Worestin!
No co jest? Ja tam nie mogę. O. Już nie będziemy mieli timeru.
No, chodź.
No, jeszcze nie wszedł. Bo no to jest...
Tam.
Nie, będziemy mieli. Bo no to jest minuta chyba, a my przeszliśmy 30...
Mamy! Nie, to jest 40 sekund.
A. A skąd ty wiesz?
No bo jak mieliśmy
Znowu te lagi.
45, to wtedy nam timera nie mieliśmy.
Dobra, widzowie, już.
Teraz... Dobrze, to który poziom ten?
No.
Dobra, wbijamy na ten. No kurczę, skomplikowany trochę. To ja idę górą.
A ty tego nie ogarniasz. Głowa cię nie boli? No co jest?
Musisz tak z niska wyskoczyć. Wow. O.
Pasuje?
Ale teraz musisz przewinąć tamto.
Ale łatwo poszło.
No i zepsuliśmy.
Ty zepsułeś.
Ja!
Znowu lagi.
No.
Dobra, już to ogarnąłem. A. Nie, no znowu to.
No nie, no nie, no nie.
Dobra, To się widzowie nie da grać, a zwłaszcza nagrywać.
Padłeś?
Teraz jak się nie uda. Ja nie mogę.
No ale głupie.
Tak, widzowie, teraz się raczej udało.
O, jest.
Okej.
Dobrze, za pierwszym razem. I zostań tam. Zostań tam. Dobra, wbijaj. No i teraz to przesuń jeszcze raz.
Nie mogę.
Ja.
Czekaj.
No ja tu nie przejdę. Na zielonej dopiero.
Nie, nie idź, nie idź. Okej. Dawaj. I teraz na 3, 2, 1. Ninjas!
Ups.
Nie, no znowu to.
O, jest. Teraz zadziałało.
Ninja kliknął skip zamiast tego. <gasps> Znowu to.
Ale co skip?
O, jest git.
Działamy. Lecisz.
Dwójka jest zepsuta.
No, kompletnie. A tu reklam. Trochę ich za dużo.
No właśnie. I takie lagi.
Przez te reklamy. Przez te reklamy są strasznie wielkie lagi. Dobrze, teraz z nim lecisz? A, trudno. Dobrze.
Teraz się skup.
Tak, wiem, pamiętam. I diamencik też. Dobra, i lecisz. Skok. Ja.
Nie!
No podnoś.
Dasz radę? Ledwo.
No nie.
Dobra, widzowie, to jest ostatnia już mapa. Bo ten odcinek już jest długi, Ninjas. I co ja stałem w tym? Patrz.
No weź mi to przesuń.
No przechodź.
No przecież biegnę.
No, Ninjas.
No co ja? No dalej, Worestin. Biegniemy.
Ja biegnę.
No ty biegnij, tak.
Ty nie umiesz.
Ja umiem.
Ale ja lepiej.
No teraz się nie zabij lepiej na tym końcu.
Podwyższam.
Dziękować. Worestin. Nie.
Mnie nie ustawiasz?
Zawsze mi się widzowie myli. Tego. Są te klejnoty czerwone.
Myślisz, że to twoje?
Nie, myślę, że to jakby mnie zabija.
Mm. Wow, stałem w wodzie przez chwilkę.
I co, żyjesz?
Tak. A teraz?
Jest! Tylko tego nie zepsuj, Ninjas. Nie, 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 nie. Niepotrzebne ci.
A o, hop.
Prawie.
Prawie zginąłem. Jak ja mam to przejść? O.
Ej, tu wystaje!
No.
Widzowie, patrzcie, tutaj myszką pokazuję, tu wystaje.
Za mapę.
Dobra, widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Cześć.